Biurko elektryczne ElectroPrime. Ja jestem Kamil Nikodem i sprawdzimy, czy jest to biurko idealne. Zapraszam na recenzję. Biurko to jedno z ważniejszych mebli w domu. Choć wiele osób wcale o tym nie myśli i najczęściej o czym myślą, to o sprzęcie, który będzie stał tutaj na górze. No dobra, ale ten sprzęt coś musi trzymać. Coś najlepiej stabilnego, coś, z czego będziemy po prostu zadowoleni. No i dzisiaj sprawdzimy, czy właśnie to biurko takie jest. Zacznijmy więc od wyglądu. Wygląd tego biurka jest naprawdę bardzo przyjemny i bardzo miło się na to biurko patrzy, jeśli sobie gdzieś stoi i stoją na nim różne rzeczy. Na środku jednak mamy taką długą linię przez cały blat. A to dlatego, że ten blat to nie jest jeden kawałek, a są to dwa. To jest jedna część i to jest druga część, które gdy paczka do nas przyjdzie, musimy sobie złączyć razem. No i powstaje duży, naprawdę spory i elegancki blat. Jak widzicie, mój kot polubił to biurko, to znaczy, że jest zaakceptowane przez kota, a więc to lepsze niż łapa w górę. <laughs> Natomiast to biurko ma też bardzo ładnie wykrojony blat. Nie dość, że na krawędziach nie ma ostrych krawędzi, tylko są takie bardzo ładnie ścięte, to dodatkowo mój rozmiar, czyli sto osiemdziesiąt na siedemdziesiąt pięć, jest z jednej strony podłużny, a z drugiej jest zakręcony. A więc z tej strony biurko ma sześćdziesiąt centymetrów, ale już z tej strony ma ich aż siedemdziesiąt pięć. I to akurat bardzo mi się podoba, ponieważ jeśli coś sobie postawimy na biurku, to czasami, mając na przykład tutaj klawiaturę, tutaj dwa monitory, może już po prostu nie być tutaj wystarczająco dużo miejsca, aby cokolwiek jeszcze postawić. No, zostają tylko miejsce na dłonie i to wszystko. A jeśli mamy tutaj jeszcze te piętnaście centymetrów, no to możemy sobie na przykład postawić tutaj talerz, kubek, czy położyć na przykład telefon, tablet, czy zeszyt. Bardzo fajną rzeczą jest tutaj taki plastik na samym końcu, dzięki któremu możemy przełożyć przez niego kable, a następnie te kable, żeby nie wychodziły stąd, zamknąć. I następnie całe biurko elegancko przysunąć do ściany. No i dzięki temu kable będą sobie tutaj elegancko schowane, będą też możliwe do wyjęcia w każdym momencie i nie będziemy musieli po prostu tego biurka przesuwać do przodu, do tyłu, robić z nim cudów, tylko zawsze będzie to tutaj. A dodatkowo po lewej i po prawej stronie, jak widzicie, mamy tutaj takie zwykłe, typowe dziurki właśnie na kable. Jeśli na przykład będziemy mieli trzy monitory, czyli jeden tutaj, Dwa tutaj, czyli razem trzy. No to jeden przejdzie sobie tutaj, drugi przejdzie sobie tutaj, a trzeci monitor lub na przykład laptop. Kable wszystkie będziemy mogli schować tutaj, więc minimalizm i, że tak powiem, czystość na tym biurku możemy elegancko zachować. I to mi się akurat bardzo podoba, bo ja uwielbiam właśnie jak na biurku zazwyczaj jest jak najmniej rzeczy. A jeśli chcecie kupić to biurko taniej, to z kodem Kamil pięćdziesiąt dostaniecie pięćdziesiąt złotych zniżki na wszystkie biurka od ElectroPrime, więc się opłaca. A czy to biurko ma jakieś dodatkowe funkcje? Ale jak sami widzieliście, przed chwilą przy tym biurku stałem, a teraz przy nim siedzę. No i dokładnie jest to biurko elektryczne, które się podnosi, no i możemy je też obniżyć do jakiego tylko poziomu chcemy. A wszystko to zrobimy z tego oto panelu. Możemy tutaj dać biurko trochę wyżej, możemy dać biurko oczywiście trochę niżej, możemy automatycznie przenieść je do pozycji stojącej, a także do pozycji siedzącej. A także możemy je zresetować. I uprzedzając pytania, tak, możemy ustawić konkretne pod siebie wysokości, więc jeśli kliknę teraz, aby biurko poszło mi do góry, to podniesie mi się ono na wysokość, którą sobie wcześniej zapisałem. A mogę na tym biurku siedzieć? Jednak jak sami wiecie, biurko to nie jest tylko wygląd. Oczywiście wygląd w biurku jest ważny, bo chcemy mieć jak najładniejsze meble w pokoju czy w biurze, ale jednak no, biurko ma być użyteczne. No i zaraz sprawdzimy, czy to biurko jest na tyle użyteczne i na tyle mocne, aby podnieść tutaj cały sprzęt komputerowy. A mam go dosyć sporo. Producent chwali się, że to biurko uniesie sześćdziesiąt kilogramów. Nie wiem, czy mam aż sześćdziesiąt kilogramów sprzętu, ale na pewno trochę on waży. No i zobaczymy, czy dla takiego zwykłego użytkownika to biurko na spokojnie da radę. Cały ten sprzęt zaraz przeniesiemy na to biurko i zobaczymy, czy rzeczywiście będzie w stanie to wszystko unieść. A uwierzcie, wcale to nie jest lekkie. No dobra, bierzmy się do roboty. No i jak sami widzicie, za mną stoi biurko pełne już sprzętu i zaraz zobaczymy, czy z tym właśnie sprzętem da ono radę. Nie przełożyłem jedynie głośników, ale zastąpią je te dwie oto wody, no bo kto nie ma wody na biurku, prawda? No i zaraz zobaczymy, czy wszystko elegancko się podniesie. Ale jest to też bardzo dobry moment, aby sprawdzić, czy to biurko jest stabilne. Aktualnie jest w najwyższym punkcie, no i zobaczmy.
No, ten <laughs> monitor lata. Jak widzicie, lekko je tak tutaj szturcham. No i troszkę się rusza, troszkę się rusza, ale jest też w najwyższym punkcie. No a jednak jak będziemy grać, no to będzie ono już obniżone. Jak widzicie, biurko jest już na dole. No i tutaj ewidentnie to biurko jest znacznie bardziej stabilne. Jak widzicie, bardzo mocno je ruszam, a ono naprawdę nie chce w ogóle drgnąć. No ale dobra, teraz zobaczymy, czy ten cały sprzęt elegancko wejdzie do góry. No jak widzicie, jest całkiem nieźle. Biurko się podnosi. Zalety zaletami, ale czy to biurko ma wady? Jednak jak wiadomo, każda rzecz na tym świecie ma wady. I to biurko też je ma. I wcale nie ma ich aż tak mało. Nie jest to tylko jedna wada, a jest ich kilka. A główną wadą dla mnie jest prędkość opuszczania i podwyższania tego biurka, ponieważ od najwyższego punktu, czyli takiego, w którym właśnie się znajduje, przy którym będziemy stać, do najniższego, raczej przy nim nie będziemy siedzieć, ale jest to najniższe, trwa to czterdzieści sekund. No naprawdę bardzo długo. Gdyby to trwało na przykład dwadzieścia, to ok, bo na przykład wtedy troszeczkę w dół, troszeczkę w górę, nie wiem, trwałoby to trzy cztery sekundy. Natomiast tak troszeczkę w górę, troszeczkę w dół, tutaj trwa no właśnie piętnaście dwadzieścia sekund. I to jest dosyć sporo. No i kolejną wadą jest to, co sami słyszycie, czyli dźwięk. Jest ono dosyć głośne. Będąc na przykład na jakimś kolu, jeśli nie wyciszycie mikrofonu, no to będzie was słychać, jeśli sobie poprawicie na przykład troszeczkę biurko. A żeby powiedzieć o kolejnej wadzie, musimy przejść na dół biurka, ponieważ tutaj w tym miejscu jest silnik, który powoduje to, że właśnie to biurko możemy podnieść lub obniżyć. No i tutaj jest taki metalowy pręt, który wchodzi w jedną nogę i wchodzi też w drugą nogę. I dzięki temu obie nogi razem w tym samym czasie schodzą w dół lub w górę. Niestety, zobaczcie, że jeśli sobie tutaj coś kliknę, to to się tutaj obraca. No i właśnie, tutaj widzę małą wadę, bo według mnie to powinno być po prostu jakoś schowane. Po pierwsze, że wygląda to tak średnio, a po drugie dla bezpieczeństwa. No, ja tam raczej rąk nie zamierzam wkładać, ale kto wie, może ktoś przyjdzie do mojego pokoju i tam sobie rękę wsadzi. A nawet jeśli nie rękę, to na przykład spodnie, bluzę, czy cokolwiek, co można by tutaj jakoś przesunąć, no i niestety się zaczepić. Mam już zwykłe biurko, po co mi elektryczne? No dobra, biurko elektryczne biurkiem elektrycznym, ale czy to w ogóle ma jakikolwiek sens? Bo może to zwykłe biurko i kompletnie nie potrzeba kupować właśnie takiego.
I odkąd mam to biurko, to powiem Wam, że naprawdę bardzo się cieszę, że mogę stać przy komputerze. Wcześniej gdzieś tam miałem jakieś takie chęci, że a, fajnie by było sobie postać chwilę, ale po co to komu, lepiej posiedzieć. Tak, odkąd je mam, to naprawdę jedną godzinę stoję, drugą godzinę siedzę. Jedną godzinę stoję, drugą godzinę siedzę. I jest to po prostu świetne, bo naprawdę można sobie na spokojnie coś tutaj robić na komputerze, jak widzicie, dwa monitory dodatkowe. Można sobie na spokojnie też grać w jakieś oczywiście mniej wymagające gry, no bo jeśli gracie, nie wiem, w C S G O, gdzie każdy milimetr ma po prostu znaczenie, no to wtedy będzie wam się trochę to wiadomo trząść, nie jest niestabilnie stojąc, ale ogólnie jest naprawdę super. Oglądając jakiś film, czy robiąc jakieś zadania, pracując, świetna po prostu sprawa. Nawet jeśli sobie tutaj stoimy, możemy sobie na spokojnie grać, jak widzicie, na padzie. No i jest to po prostu zdrowe, prawda? A to właśnie o to w tym wszystkim chodzi, aby było po prostu zdrowo i komputer to nic złego, ale trzeba z niego mądrze oczywiście korzystać. No i właśnie to biurko Wam może pomóc nie tylko fajnie i kreatywnie je wykorzystać, ale także wspomóc Wasz organizm i Wasze zdrowie. A co dostajemy w zestawie? Biurko przychodzi w bardzo dobrze zapakowanym kartonie, a na dodatek całkiem małym. A tak wyglądają wszystkie elementy po otwarciu pudełka. Producent dodaje też taką ogromną podkładkę. No takiej to jeszcze nie widziałem. <laughs> A ile kosztuje to biurko? Na stronie producenta dostaniecie to biurko za siedemset czterdzieści dziewięć złotych, ale tyle kosztuje wersja największa, czyli sto sześćdziesiąt na siedemdziesiąt pięć. Mniejsze rozmiary oczywiście są tańsze. I pamiętajcie, że z kodem Kamil pięćdziesiąt dostaniecie zniżkę pięćdziesiąt złotych na wszystkie biurka od ElectroPrime. Zatem podsumujmy. Podsumowując, biurko ElectroPrime jest to naprawdę fajny sprzęcik. Możecie sobie wybrać u nich na stronie dowolny kolor, a także rozmiar. Ja mam ten największy, ale jeśli wam takie aż wielkie biurko niepotrzebne i nie lubicie takiego zakrzywienia, to możecie wybrać mniejszy i zwykły prostokątny blat. Jeśli nigdy nie mieliście żadnego biurka elektrycznego, to to biurko wam się naprawdę spodoba i będzie wam też przez chwilę służyło, bo jest naprawdę fajne i wytrzymałe, no a dodatkowo bardzo ładne. Ten blat i te zakrzywione rogi, no naprawdę są to bardzo fajne elementy. Sam korzystam z niego już od tygodnia i naprawdę bardzo mi się ono podoba. Miło mi się z niego korzysta, a także fajnie, że mogę zadbać o swoje zdrowie, po prostu nie gnijąc cały czas na fotelu. No i dobra, jeśli wam się ten film spodobał, to zostawcie oczywiście łapę w górę.
No i koniecznie zostawcie komentarz. Czy wy macie takie biurko, a może chcecie je kupić, a może kompletnie takie biurko nie jest dla was, a jeśli macie też jakiekolwiek inne pytania, to śmiało zadawajcie je w komentarzach, będę odpowiadał. No i żeby nie przegapić kolejnych filmów z różnymi recenzjami, nie tylko z biurkami, ale też fajne różne gadżety, drony, kamery i ogólnie jakiekolwiek tylko sobie wymarzycie gadżety. Myślę, że znajdziecie je u mnie na kanale, to zostawcie oczywiście subskrypcję na tym kanale, aby nie przegapić takich filmów. No i co? Dzięki bardzo za obejrzenie. Trzymajcie się, do następnego.